Może tak nagrywać? Ukryć twarz, schować się? Niektórzy chowają się za okularami wielkimi, za czapkami, tak żeby ukryć. Ja tak nie będę robił. Lecimy. Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak wiele osób boi się nagrywać wideo ze swoją twarzą? To nie kamera ich przeraża, to strach. Przed tym, jak wyglądają, przed tym, co powiedzą inni, przed tym, że nie będą tak perfekcyjni. A prawda jest taka, każdy kiedyś zaczynał, każdy czuł tremę, każdy myślał, to nie dla mnie. Jeśli nie zaczniesz, nie przekonasz się, ile dobrego możesz wnieść dla innych ludzi. Twoje pierwsze wideo nie musi być idealne, musi być tylko nagrane. Nagraj i przekonaj się, jak wiele zyskasz. Taki backstage. Nagrywanie rolek, shortów to nie jest takie proste. Ja już nagrywam trochę nagrań, troszkę też szkoleń prowadzę na jakieś szesnaście lat, więc można powiedzieć, że mam jakieś doświadczenie. Ale ja nie jestem aktorem, który gra w filmach, ja nie jestem aktorem, który gra w teatrze, ja nie jestem dziennikarzem, który z kamerą jest non-stop. Ja ogólnie pracuję na sali szkoleniowej, gdzie pomagam innym zyskać te kompetencje, prowadzę ich, jak nie, jest, nie jestem niejako ten obserwator, który mówi, co mogą poprawić, jak to poprawić. Umiem to wyłapać, bo też mam swoje doświadczenia. Ale kiedy tu sam staję, no to też mam stres. To nie jest tak, że to nic się nie dzieje, że ja nie przeżywam i tak dalej. Więc żebyś wiedział, że czas po prostu przełamać opór taki wewnętrzny, to przekonanie, że coś ci nie wyjdzie i po prostu nagrać. Będzie jak będzie, po prostu wrzucisz to do sieci. Co się wydarzy, to się nic nie zmieni, dalej będziesz żył. Po prostu nagraj, wrzuć do sieci, nie zastanawiaj się. Na razie.